Bardzo dziękujemy funkcjonariuszom Ochotniczej Straży Pożarnej w Dalikowie za nominację. Oczywiście podejmujemy wyzwanie i zachęcamy wszystkich do zbiórki pieniędzy na rehabilitację naszego kolegi Krzysztofa Sobieraja. Krzysiu, trzymaj się, bądź dzielny i wracaj szybko do nas. Do kolejnego wyzwania nominujemy Komendę Powiatową Policji w Zgierzu, naszych sąsiadów, Komendę Powiatową Policji w Turku oraz Oddział Prewencji Policji w Łodzi. A teraz przystępujemy do realizacji zadania.
Krzysiek?
Czekamy na Ciebie!